Warto pamiętać, żeby odbierać te odmiany pod kątem wczesności. Im idziemy bardziej na północ, tym powinniśmy tą wczesność brać krótszą, żeby te odmiany zdążyły dojrzeć do odpowiedniej fazy i żeby ta optymalna masa sucha była spełniona w momencie zbioru. Jeżeli chodzi o południe kraju, możemy wybierać odmiany późniejsze, teoretycznie o większym potencjale plonowania, ale o dłuższej wegetacji.
Kolejnym aspektem jest dobór stanowiska, najlepiej utrzymanego w płodozmianie po roślinach dwuliściennych, ewentualnie zastosowanie poplonu z roślin dwuliściennych. Ważne są też jeszcze wszystkie prace agrotechniczne od płodozmianu, odpowiedniej uprawy, odpowiedniej głębokości siewu, czyli to jest gdzieś na około 4 cm głębokości, odpowiedniej obsady. Następnie bardzo ważne jest zbilansowane nawożenie, również nawożenie startowe. Warto sprawdzić sprawne działanie siewnika i aby nawóz donasienny był stosowany 5 cm poniżej nasion i 5 cm z boku. Bardzo ważne też w kukurydzy jest ograniczenie zachwaszczenia. Jestem zwolennikiem zwalczania chwastów metodą i preparatami doglebowymi ze względu na antagonizm, jaki powstaje nawet już między małymi siewkami chwastów i kukurydzy.
Lepiej rozwijający się system korzeniowy, więcej korzeni głównych, które dalej rozbudowują się w ziemi, pozwalają tej roślinie już na samym etapie wykorzystać tą wilgoć, która jest w glebie na samym początku wiosny. To daje dużą przewagę w późniejszym etapie, kiedy dochodzi do stresu suszy.
Coraz więcej rolników stosuje preparaty fungicydowe czy mikrobiologiczne nalistnie, nawet gdy kukurydza ma wysokość 2,5-3 metrów.
Kolejnym czynnikiem, który jest niezwykle ważny, jest stres suszy. Najczęściej pojawia się w okresie lipca, w momencie, kiedy kukurydza kwitnie i wtedy jest tak naprawdę jej potrzebna energia. Już w tym momencie kukurydza musi być na ten stres przygotowana. Musi sobie mieć więcej wody po to właśnie, żeby ten stres przezwyciężyć.
Pożądana przez rolnika powinna być sucha masa uzyskiwana z kukurydzy, gdyż świeżą masę nie do końca możemy brać pod uwagę, bo tu dodatkowym parametrem jest zawartość wody w zbieranej masie. Jeżeli tej wody będzie bardzo dużo oraz bardzo będzie niska ta zawartość wody, możemy uzyskać kiszonkę złej jakości. Jeżeli uzyskujemy za wysoką suchą masę, bardzo ciężko jest tą pryzmę ubić i uzyskać odpowiednie warunki. Jeżeli zbyt niska sucha masa występuje, wtedy mamy bardzo często do czynienia z wyciekiem soków kiszonkowych oraz ze złym zakiszaniem pryzmy kiszonkowej.